Dobrze, to jest Kenzo. Jak widać, większy i postawny pies, ale raczej łagodny. W tym roku kończy dziesięć lat, więc całkiem już sędziwy wiek. Tak jak wspominałam, jest łagodny, na spacerach chodzi bardzo fajnie, wręcz na luźnej smyczy, uwielbia sobie powęszyć, pochodzić po największych chaszczach. Natomiast no, jego przyszły opiekun musi też posiadać siłę, bo wiadomo, no siłę ma, więc jakby chciał pociągnąć, to jest w stanie. No, natomiast z natury nie jest konfliktowy, ale jak każdy oczywiście ma swoje granice. Poza spacerami uwielbia wylegiwać się i obserwować teren, więc nie pogardziłby domem z ogrodem. Najlepiej bez innych zwierząt i bez dzieci, gdyż no już samym po prostu swoim gabarytem mógłby przypadkiem zrobić krzywdę. Jest też ogromnym łańcuchem, jak większość naszych psów. I teraz spróbujemy Państwu pokazać, mam nadzieję, że wzięłam dobre smaczki, jak robimy... Kenzo, chodź. Siad. Siad. No. Dobra, dobra. Smaczek się nie udał, było za darmo, ale czekajcie, czekajcie, jestem przygotowana. Kenzo uwielbia kurze łapki, więc spróbujemy tak. Kenzo jeszcze raz. Siad. Pięknie. Łapka. Ekstra. Nie wiem, no, odwrócił się tyłem, ale łapa jest. Łapka przyjęta. Także polecamy Kenzo serdecznie do domu. Naprawdę jest to wielkolud o bardzo ciepłym sercu.